Elo, elo, trzy dwa zero, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami trzydziesty szósty materiał z gry Saints Row dwa. E, dzisiaj dla takiego mini relaksu sobie odstąpimy od tych wszystkich misji pobocznych, bo ostatnio robiliśmy ten przemyt narkotyków, przemyt narkotyków, który był dosyć wkurwiający i bardzo żmudny. Jeszcze tu niestety jest jeden na mapie, ale nie będziemy go teraz robić. E, dzisiaj sobie ponownie będziemy ogarniali dziuple, jak chyba tam w odcinku piętnastym czy szesnastym. Polega to na szukaniu określonych aut i no i po prostu przy, do dziupli trzeba je tutaj. Dziupla je poszukuje, my możemy sobie wybrać, w jakiej dzielnicy, znaczy możemy sobie wybrać model i mamy pokazane, w jakiej dzielnicy go znaleźć, musimy przywieźć. Są różne takie dziuple. Mm, co to jest? To jest... To miałem w Starcherze.
Co?
Że sobie kliknę Enter i mi to w lewym górnym rogu pokaże. Trailer Park to jest. To jest... O Jezu, to osiedle przyczep.
These double shifts.
O ja pierdolę, co wybrałeś?
E, go.
Mhm, to ja biorę tak.
To jest też fajne, że w tej grze jest, nie jest aż tak super dużo modeli. Jest mega duża szansa, że jak wejdziemy do jakiegoś losowego samochodu na ulicy, to akurat dziupla go poszukuje. Bo wiecie, to nie jest tak, że my musimy koniecznie do tej e, dzielnicy jechać.
Mhm.
To jest tylko pokazane, w jakiej dzielnicy on się najczęściej pokazuje, ale jakbyśmy go znaleźli w innej dzielnicy, to i tak nam pokaże, że dziupla go poszukuje, tak jak ostatnio.
Chyba że zrobimy tak, że jak mamy te samochody, to po prostu zaparkujemy na parkingu i później razem wejdziemy w jedno, żeby się było nam obydwu.
A jeżeli, a, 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 a jeżeli zniknie?
To kurwa trochę gorzej. No to jeden będzie czekał przy dziupli naj, najwyżej.
No to się w sumie jak będziemy mijać dwoma samochodami.
No.
I knew I should have studied climatology instead of What do you mean we got sell out?
Pająki. O, o, jest! Teraz można biegać i szukać, bo się nie, nie kończy ta stamina.
Mhm.
No serio?
Co?
Nic, auto było na jakimś takim gównie, które podtrzymywało je w miejscu.
No, dawaj to auto. Dziwko. Wiem, wiem, że pojazd poszukiwany przez dziuplę, wow.
Chuja taksówki tu są.
No, Legionowi zostało, zostało tydzień szkoły, więc już od następne dni to już będziemy masowo nagrywać odcinki pod rząd. To, to wtedy już myślę, że już, już w te święta już tą grę skończymy.
Tak jest.
Znaczy chuj z świętami i tak te odcinki będą w styczniu i lutym.
Dokładnie.
Może jeszcze w marcu, jak się miesiąc skończy, a będzie ponad sześćdziesiąt odcinków.
Kurwa, gdzie jest ta taksówka do chuja? Chuj posprejuję.
Dostarczono jeden z ośmiu samochodów z listy. No, obsprayowano jeden z pięćdziesięciu, jedenaście z pięćdziesięciu.
O, o.
Dobra.
No, zajebiste mają tutaj te taksówki.
No. Wrażenia to.
Mhm.
Ale ile tych dziupli jest w ogóle na mapie, ja pierdolę. W sumie nie tak dużo. No, dwie w tej dzielnicy pół- północnej, dwie w środkowej i dwie na południu. Co mówię? Dobrze. Nie. Okej.
Co?
Okay. Raz, dwa, w sumie mogę zaznaczyć same niebieskie aktywności. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, pięć dziupli tylko jest, czyli ponad czterdzieści samochodów, czyli już my tak mamy koło, koło ich dziesięciu, więc, więc nieźle, nieźle. Dobra, trzeba wziąć kolejny z listy, a nie się opierdalać.
Ja pierdolę, no.
Okay, so I'm friends with this crazy environmental artist named Criff Jacobs. She wants to do an installation piece, but can't find the cars to do it. Think you can help her out?
Chuj, idę sobie wybrać co innego niż... Znajdę taksówkę.
Tego to łatwo znaleźć.
A lot of people are grateful that you're back on the street.
Najle najlepsze, najlepiej jest obrać taktyk taktykę taką, że patrzysz sobie po tych zdjęciach i widzisz po obrazku, że tego widzisz często na ulicach. Ty po prostu jedziesz na zwykłą ulicę.
Mhm. Dobra, chuj, że to inna dziupla, ale to w piździe.
No, najlepiej, znaczy to jest nieważne w sumie, z jakie dziuple będziemy robić, bo jak będziemy robić je równomiernie, to szybko je skończymy wszystkie.
Mhm.
To nie jest tak, że nam akurat tutaj ten auto każe do dziupli, z której wzięliśmy zlecenie.
Mockingbird, Churchill, Hammerhead, Compton, Topper, Kura, Five, Ambulance.
Proszę. Mam takie wrażenie, że jak często widzisz dane auto na ulicy, tak weźmiesz sobie na nie zlecenie, to już go nie znajdziesz, dopóki nie pojedziesz do tamtej dzielnicy.
No.
This is why I... I'm so glad we invited.
Ja się do mojego pokoju dobija, żeby mi poprzeszkadzać.
Znowu przy, na, będzie napierdalać w monitor jak Muhammad Ali.
Jezu, a to, a to ha, to było w ogóle w pierwszym odcinku, kiedy ona nam przeszkadzała. O, nie.
W pierwszym odcinku?
Nie, to było, to było w It Takes Two!
X dwa!
Kurwa. Dawno temu. To lat za murzynami.
No. Dokładnie.
Ciciu. Taki kicia. Mały przeszkadzacz. To mój mały brat, skurwiel.
No bo mi kurwa tego na minitopie nie pokazuje.
To mama, guziec. Taka świnia z Afryki. A to świnia kornograficzna.
Się wkurwy.
Tym ostrym dzikiem. Każda świnia przy mnie krzyczy.
Pay attention.
Ja pierd... Chuja znajdę tu.
Anna. Rekordowe wheelie sześćdziesiąt dziewięć metrów.
O, w dupę pojawił się.
Wyczyn. O, jest! W końcu!
Co nie? Robi wrażenie.
Potwór. Dobra, dawaj mi tego skurwysyna. Churchilla.
Wypierdalaj mi z tego.
Gdzie jest wątek Dana Vogla?
Wayne Doggle. Czy mam przeczucie, że to będzie tylko epilog?
Co?
Pewnie w epilogu dopiero.
No.
Takie przeczucie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. No właśnie stoję.
Wejdź do mnie.
Właśnie <laughs> chciałem zaproponować.
Hate driving? I hate driving.
Kurde. O, dobra.
Co?
I o, teraz dawaj tego Mockingbirda.
Jest. No.
Elegancko.
Elegancko.
Dobra.
Hammerhead. Hampton.
Dobra.
Samochód policyjny.
Sobie bierz.
Dobra.
Teraz Hammerheada poszukam. Downtown.
I'll give you my antidepressants. Just go.
Widzę, że prowokujesz policję.
Tak.
God damn!
To jest niesamowite, że teraz mi pokazuje, z której strony do mnie pały jadą.
Fajno.
Dobra, przychodź tu do mnie.
A dobra, bo ty już tam jest. No.
You got something me.
Idę, idę, idę.
You gotta be fucking kidding.
Oj, sorry.
What kind of dog do you think is Mayro's favorite?
Compton. Muzeum. To będzie...
What I wouldn't give to put her in a caballero outfit. I know. Is it? Please respect my... You remind me of my wife.
Be careful, you might hurt. Huh? You can't do this! Oh!
Oho. Jakiś debil zaparkował, kurna. Hammerheadem, co za idiota.
Hammer, Hammerhead. Wróg Hammer, Hammerhead.
Co, Somersby?
Wróg Spidermana.
No, wiem. Kurwa, ograłbym sobie nawet tak Spidermana od Insomniaka.
No, piękna gra. Ja tak czekałem na, ja tak czekałem na dwójkę i kiedy wyszła, od dwóch lat nie grałem.
Jeżeli chodzi o mnie, to najlepsza gra superbohaterska. Kurwa, Batman Arkham.
No też muszę sobie ograć tego Batmana, ale jakiś kurde. Ja, ja bym sobie...
Zajebiste jest.
Ja ostatnio tak gadałem ze znajomym w, w, o, jest ten samochód, kurwa! Tak gadałem, bo mnie kumpel ze szkoły podwiózł do domu.
No.
No i tak sobie gadałem z nim, że w końcu po latach rozkminiłem, sobie tego nie mówiłem, dlaczego mi się w gry nie chce grać. Że mam tyle gier i mi się nie chce grać w nie.
Dlaczego?
To jest tak, że ja mam coś takiego, że jak mi się nie chce grać, jak jestem na przykład przy biurku, albo na fotelu przy telewizorze, a mi się najwięcej chce grać, zauważyłem zawsze, jak jestem albo w łóżku, albo w salonie u babci, albo gdzieś na podróży po prostu, poza domem powiedzmy. Mi się najwięcej chce grać, później jestem przy biurku, już mi się nie chce. No i wymyśliłem po prostu coś takiego, że to sobie po prostu kupię handhelda, nie? I wtedy będzie najlepiej.
No i sobie, no i sobie kupię, Steam, myślę sobie nad Steam Deckiem, bo Nintendo niestety nie ma wielu gier, a Steam Deck jest taki uniwersalny, po Steam Decku dopiero sobie Nintendo kupię.
<laughs>
Mm.
No.
W sensie Steam Deck też jest o tyle spoko, znaczy nie mówię, że lepszy, że Nintendo jest gorsze, tylko że na, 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 Steam, na Steam Decku po pierwsze, ma, po pierwsze masz te wszystkie gry, co masz na Steamie, więc nie musisz dopłacać do gier, jak już sobie kupisz tego handhelda, a po, a po drugie to nie musisz kurwa płacić za jakieś subskrypcje, no bo to jest jakby P C jako konsola.
No, wiem, w sensie. Mhm.
P C jako konsola, nie musisz płacić za subskrypcję jakiegoś P S Plusa czy Xboxa Golda.
Dobra, stój, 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 stój.
Siadam do ciebie. Jebany tas. No, dobra.
Nothing you could have done about that?
Nice.
Chwila.
No nie, gadaj.
To jest. Ja pierdolę. <laughs>
Ty, ale ten jest chyba poszukiwany.
Police!
O kurwa, ten.
Nie, to nie ten. Tak, ten jest poszukiwany.
Alaskan.
Wsiadaj do mnie. Do losowego wsiadłem.
Ja pierdolę, ten do wana rodzinnego wsiadł i tyle.
O,
Ja bym musiał do najbliższej Alaska, y, musiał do najbliższej cha- chałupy naszej podjechać.
taksi.
Bym se zabrał tego Alaska, którego ja mam tam w moim garażu.
Ja potrzebuję taksi. A ja się wycwanię i po prostu sobie zadzwonię po taksi.
A da się?
Ale coś tam było z jeżdżeniem taksówką, taksówkarz. Ha, to trzeba znaleźć taksówkę. Skończone poziomy z dziesięć.
No właśnie. Niestety.
Dobra, to... Ty, a może faktycznie... E, gdzie, gdzie była ten komórka? Ziomale? Książka telefoniczna.
Raczej nie znajdziesz.
Chyba tam... A tam były kody.
The hell?
Wypierdalaj z tego wozu.
My shotgun's in there!
My shotgun's in there.
Shotguna tam zostawi.
Co, Expendabros?
Tak.
Expendabros!
Piść!
Pij!
Zaległości nadrabiałem dziś. Aborcji dokonałem. Arka Gdynia. Teraz kurwa. Węgorz świnia. Nie pierdol.
Ale Ametyst.
Co?
No.
Co?
Przekątna.
I'm the baddest motherfucker in still.
A. Hehehe. Najwyższy czas zginąć.
Ale jest z nami. Czytaj. A Dudley oddał ci przecież swój stolec. Pójdę na górę. Siedział cicho i udawał, że
Jestem czarodziejem.
Of a fight.
Nie pozwolę ci tego zjebać.
pozwolę ci to zjebać.
Jestem Zgredek, domowy skrzat Zgredek. Niech Harry się gniewa na Zgredka.
I'm so close to operating Phaeton level.
Harry niech się nie gniewa na stwory.
Phaeton's
A gry, co to za życi? Chory Harry.
<laughs> Sorry, Harry.
Chujowe z nich spryciule.
<laughs> Ja pierdolę, ziroń, kurwia. Spierdalaj, typie. Ty masz tą taksówkę?
Gdzie jest to auto? Nie, nie, nie. Tam.
No widzisz, trudno ją znaleźć w ogóle.
O, o, o. Robi wrażenie. Robi złe.
O! Fajne auto, teraz moje.
A ja nam kurwa kupiłem dok.
Ja pierdolę.
Za pięć tysięcy.
Tam szukaj tej taksówy.
Staram się.
Niech Harry gniewa się na Zgredka.
Pa, niech Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Hotel. Potter.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter. Kamień anaboliczny.
Harry Potter. Harry Potter.
Ja się...
Drużyna w pierdolu, powrót anabolu.
Ach, śmieszne w chuj. Ostatni raz się tak uśmiałem, jak dziadkowi śrubokręt chujem podałem.
Tam mi umarł brat. Nie no, żartuję, ja nie mam brata.
To chujów, co?
Bo umarł.
Ja mam, bo żyję.
<laughs>
No gdzie jest ta jebane... Aha, wyjechałem z tej dzielnicy.
No widzisz, tam chuje jedzenie.
Zaraz sobie wygooglam, gdzie taksówki się respią. Saints Row dwa, where to find taxi. No kurwa, to faktycznie da się zadzwonić.
Po taksówkę.
Tak.
Pierdolę.
Ja muszę wybrać numer i zobaczyć.
<laughs> Tak pierdolę.
pięć, pięć, pięć,
Samo jak można zadzwonić po policję.
cztery, pięć, pięć, osiem, zero, zero, osiem. No dobrze. Zadzwoń.
Hi, you've reached T N A Taxi. Honey, you can ride us wherever you want to.
Okej. Ty faktycznie taksówka przyjechała.
Dobra, to jedź teraz tutaj do mnie, bo ja tu czekam z moją furą.
I didn't get to where I am today by getting involved.
God, love this town.
Co?
Co?
Ty też dostałeś?
Ale co niby?
Dostałem, zlikwidowano cel, Frank. Kurwa, zabiłem kierowcę taksówki i to był cel do zabicia też.
Co?
Ja wiem.
Ja pierd...
Jaka była na to szansa, żeby wyruchać?
To wyruchać szympansa?
You can't hide from.
Taksi. Daj mi wejść, kurw.
To to, a to ty nie masz tego?
Nie.
Było, było mówić.
Dobra, chodź tutaj do mojego Alaskana.
Czekaj, czekaj. Zadzwonię po kolejną taksi. Od razu. Nie zioma, ale książka telefoniczna. O, od razu się w książ- książce telefonicznej zapisało.
Hi, you've reached T N A Taxi. Honey, you can ride us wherever you want to.
Siadam do ciebie.
Don't fuck with the Ronin.
No.
Walić tego typa.
Where's my...
<laughs> Dzięki, dzięki.
Can't believe they thought they
Co zabrałeś?
Compton.
Ja zabiorę kłotę. Fota.
Tam tak szukaliśmy tej dzielnicy wcześniej. Ona miga na mapie.
No. To miga.
Dzielnica, w której trzeba znaleźć ten samochód.
Hotel z Marina? Koks!
Nie no, spoko, że akurat w tym miejscu pojawił się odpór.
Wylew?
Odpór.
Wylew. Ja pierdolę, te roniny mnie gonią.
No, bo musiałem ich za zabić, bo mi kurwa odpór w tym miejscu, gdzie szukam samochodu. Pojawił zajebiście. Krabo, kurbe, e, e, krabo, kurwery.
O kurde. O, jest i on. Jest i moja fura. No nie, no kurwa, zatrzymaj się, ty debil. Eee. Przez tych żółtów zasranych. Przecież ja pierdolę.
Idzie dostać, nie?
Zaraz się będę wkurwiał jak ten, kurwa, przegryw. No przecież kurwa!
No.
Fajnie. Jest. Kwota. Kwota. Ja pierdolę, jakie to jest powolne. Co jest? A.
God, I love this town.
Kurwa, powiem, nie wiem, czy ty będziesz mógł wsiąść do mojego samochodu.
A co, jednoosobowe?
No.
Pewnie kurwa ten, ten policyjny.
Ta.
Ja właśnie też nim jadę.
Z tym małym gównem?
Tak.
You make my wife a widow.
Kurda. Nie, zostawcie mnie. Dajcie mi wjechać. No wygnoję. Ach, dzieliłem chuja.
To pozwolili ci?
Co?
Pozwolili ci?
Ale na co?
No żeby wjechać.
Wzięli ci? Teraz mi pozwól.
Dobra.
O.
Dobra. Kwota ogarnięta.
Daj?
Kompton.
Dobra, wiesz, można było skończyć.
Już?
Tak.
Dobra. No to to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Kolejnym razem się widzimy w tej całej, chyba, nie wiem, nie wiem co. Wypalanie szlaku można zrobić, bo to jest proste i szybkie. <clears throat>